Co by to było, gdybyśmy mogli zmieniać świat? Większość ludzi chyba by nie uwierzyła w taką możliwość, że człowiek może zmieniać świat albo że może zmienić swój los. Są utrwalone poglądy, że człowiek nie ma wpływu na to, jaki jest świat. A kto ma? Pierwsza odpowiedź, która się ciśnie, brzmi tak: władza. Ale my jesteśmy ludźmi, którzy wiedzą trochę więcej na temat zmian, ponieważ my te zmiany robimy. I zwróćcie proszę uwagę, że robiliśmy pod koniec roku nie tylko dla siebie, ale także dla społeczności. Czyli umysł ludzki to potrafi, a człowieczeństwo to być może jest potęga. Ale ta potęga trzymana jest na głębokim poziomie nieświadomości, aby nie mogła się rozwinąć w świadomość, bo wówczas zniknie władza. I natychmiast larum. Jak to może zniknąć władza? Przecież będzie anarchia. Przecież jakby każdy robił to, co chce i to, co mu w duszy gra, i jeszcze w dodatku po swojemu, to nie byłoby żadnej dyscypliny ani żadnego porządku. I o to właśnie chodzi. Chodzi o to, żeby ten porządek nie był porządkiem, lecz ładem, a on płynie z serca duszy, ale również z intelektu, z inteligencji, ale także ze świadomości, ze świadomości wyboru, ze świadomości tego, że człowiek wolny jest odpowiedzialny za to, co czyni i za skutki. Mam taką propozycję dzisiaj, na początku roku. Wiemy, czy wiesz o tym, że ONZ ogłosiło, że to będzie rok światła. Niezwykłe, prawda? Organizacja międzynarodowa mówi o świetle. Czyli gdzieś jest świadomość, że nie tylko struktury, nie tylko władza, nie tylko korporacje, nie tylko państwa, nie tylko armia, nie tylko wojsko, nie tylko zabijanie wzajemne, ale światło.
Do wolności daleko, bo na wolność jest szczególne uczulenie. Na myślenie po swojemu, mówienie po swojemu, działanie po swojemu. Ale przecież każdy z nas może to robić, wiedząc już, jak to się robi. Dla siebie, dla swoich relacji, dla swojego domu i dla swoich dzieci. Bo ja uważam tak, wiem, że się ze mną zgodzisz, że najbardziej na kuli ziemskiej są dyskryminowane dzieci. Nikt nie staje w ich obronie. Nikt nie zabroni odnoszenia niemowlęcia do systemu, żeby mu zablokowano wyższe poziomy istnienia, marzenia, wolę, wizję, sięganie do gwiazd, odkrycia, innowacje. Więc jesteśmy później takimi niespełna rozumu intelektualistami, którzy cytują cudze słowa, cudze zachowania naśladują. Myśl zasady, że wszyscy muszą wierzyć w jedno, zachowywać się tak samo i robić tak jak inni, a najlepiej według tego, co już było. Wiecie już, że nie. Jak się tego raz posmakuje, to taki rozwój jest jak otwarcie świata, taki smak, to jest nowy smak życia. Zupełnie jak otwarcie świata. Ja tego doświadczam, kiedy zaczynają się kursy trenerskie. To jest zachwycające zjawisko, gdy ludzie zdejmują z siebie to, co do nich nie należy. Spokojnie, metodycznie i konsekwentnie. I to, co się wyłania, to się wyłania jak szlachetny brylant, gdy się zdejmie z niego rudę. Przepraszam, że porównuję do kamienia, jednak jakby nie było człowieka, ale chodziło mi bardziej o lśnienie wewnętrzne, o promienność, o to, co się nazywa pozytywnym myśleniem, mówieniem i działaniem. Człowieczeństwo to potęga. Więc proszę Was, Ciebie, jeśli chcesz, imiennie, aby ten rok Przeznaczyć dla dzieci. To znaczy, żebyśmy tak zrobili, każdy z nas, żeby to był rok szczęśliwych dzieci. Kto to jest szczęśliwe dziecko? Szczęśliwe dziecko to jest dziecko kochane. Szczęśliwe dziecko to jest dziecko swobodne. Szczęśliwe dziecko to jest dziecko, które się bawi. Szczęśliwe dziecko to jest dziecko akceptowane słowami dobrymi, słowami uznania, słowami ciepłymi, słowami miłości, słowami inteligentnymi, zarówno w domu, jak i w przedszkolu czy w szkole. Ale w przedszkolu i w szkole będzie mu tak, jak było w domu. A teraz zobaczcie, co się dzieje z tymi dziećmi, gdzie jest wojna, jakie będą ich dzieci, co się dzieje z dziewczynkami innych wyznań niż to, które wyznają ci, którzy mają broń w rękach. Zwróć na to uwagę. Chodź zajmiemy się dziećmi. Chodzi o to, żeby zdać sobie sprawę, że myśl jest twórcza, kreatywna. Myśl stwarza rzeczywistość, natomiast uczucie daje jej energię. Ponieważ my mamy w sobie człowieczeństwo i uczucie wobec dzieci, wszyscy mamy, bez względu na to, jak głęboko ono jest schowane, podobne. Jest to czułość. Wobec każdego dziecka, także wobec dziecka zwierzęcego, także wobec małego wszystkiego. My to w sobie mamy i to jest naturalne. Ja Ci proponuję, żebyśmy zrobili tak. Jedną myśl przed zaśnięciem. Może brzmieć tak. To jest świat szczęśliwych dzieci. Tak jakby to się już stało. To jest świat szczęśliwych dzieci. To jest świat szczęśliwych dzieci. I dziękuję, że się stało. Ja w tej chwili trzymam dłoń. <laughs> Na piersiach ty tego nie widzisz. Ale jeśli zrobisz to przed zaśnięciem, to jest świat szczęśliwych dzieci i będziemy to robić razem, to proszę cię, uświadom sobie, że możemy stworzyć taki świat.
Możemy stworzyć świat szczęśliwych dzieci. Jeśli chcesz w tym uczestniczyć, chodź, zaczniemy dzisiaj. To jest świat szczęśliwych dzieci. Dziękuję Ci, że tu jesteś i dziękuję Ci, że tak się stało. Ja wierzę w człowieka i w człowieczeństwo. To potęga. Dziękuję.